Robimy małpkę.
No co ty znowu zrobiłaś? Nagrywamy i znowu musiałam poratować.
<laughs> E, robimy lampkę.
Dzięki ja. Lampka.
<laughs> Nie, robimy małpkę.
Małpa.
Dobra, nie kotka, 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 kotka.
Dobra.
Kotka. Ja muszę zrobić łapki. Jak się rysuje łapki, dobra.
Zaraz wracamy.
Ja, ja raczej rysuję małpkę, ona kotka.
Ja mogę potem jeszcze małpkę narysować, bo ja lubię rysować.
No.
Ale ona myślała, że nie lubię rysować. Bo nigdy mi się nie chce rysować, ale ja lubię rysować. Um, za dwa tygodnie idę na... Bo ogólnie my nie mieszkamy razem. I ona będzie sama wstawiać. Jak mnie nie będzie. Jak będziemy, no to... Jak ja będę u niej, no to będziemy razem wstawiać. No co się... Czemu ja mam to do góry gapi? Um, ja idę na półkolonie artystyczne.
No bo to zrobiłaś tak. A ja idę do szkoły.
No, a ja do czwartej klasy, więc...
Więc trochę się pozmienia. Będę trochę mniej wstawiać filmików, bo... O.
Jezu, czemu ja to...
<laughs>
No, jakieś gębie to jest.
Bo będę chodzić do szkoły, ale może...
Bo ogólnie ona do przedszkola chodzi, tak to było w tej piosence. Znajdzie się w Biedronce, nie wiem, o co jej wtedy chodziło, ja, ja, ja sama nie wiem. Ona znajdzie się w Biedronce!
<laughs> Nie mam tych słów!
Robisz fajny grill!
<laughs> Nie mam tych słów! Dobra, um, jak się nam się nie zrobi, to będzie part dwa.
No, jak nie zdążymy, to będzie.
No, ale to będzie cały czas. Moja małpka będzie trochę zmontowana. W ogóle jaka małpka? Dobra.
Dziękuję.
<laughs> Dobra.
<laughs>
Mm, mm. Sięgu. Jakby to, to jest tylko filtr.
Wiem.
Bo cały czas tego nie mam, patrzcie. I moja, i, i moja kuzynka ma to, no to jest moja kuzynka, Zosia, no, Zosia ma to ym, do góry nogami zawsze.
Mogę udowodnić?
No zrób tak. <laughs> Patrzcie, a ja mam to normalnie.
Czekaj. Ja chcę! Jakie to jest głupie.
No patrzcie, też tak mam. Znaczy ja nie mam.
Może to jest głupie. Dobra, zaraz będzie part dwa, bo film nam się nie zmieści. Part dwa, pa. Dobrze! Part dwa niedługo.